Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Kuba i witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Mega Adventure Randomizer Nuzlocke. Oczywiście pamiętamy, co się wczoraj stało, jak Suicune mnie bezczelnie potraktował. Także... Aha, bo ja nawet nie uleczyłem. Ojejku. Dobra, to idę uleczyć i sobie coś złapiemy, bo tutaj mamy trawę, w której będziemy mogli sobie coś złapać. Także no. I hope to see you again, ok. To wchodzimy dalej. <sighs> Pamiętamy. To ty mnie zabiłeś. No dobra, nieważne. Łapiemy coś. Proszę coś dobrego. A ile się w ogóle coś zrespi. Dobra, jest coś? Proszę coś dobrego, coś dobrego. O! O! Wow. A likiem cię nie powinienem zabić. No właśnie. Smog. No to jest super efektywne, a za dużo mi tym nie robisz. Dobra. Oj, o, pięknie, pięknie, pięknie. Łapię cię. Ile mam pokeboli? 8, dobra. To łapię go. Jest! Pięknie, mamy Chandelure. No i git. Dobrze jest. 18 level, tylko jakby cię nazwać, Chandelure? Ty jesteś żyrandolem ogólnie. Nazwę cię... A niech będzie płonąca. No Boże. Płonąca. Czekajcie, płonąca. Dobra. Okej. Tak więc mamy płonącą. Wtedy bez polskich znaków, bo w tej grze nie ma polskich znaków. Flame Burst! O! O! Flame Burst to ma. Wow. To naprawdę nieźle, jak Flame Burst to ma. Mam nadzieję, że będzie zaraz gdzieś trawa, gdzie bym mógł coś złapać. A właśnie, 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 bo sobie przypomniałem o jednym miejscu. To miejsce jest chyba... Nie, nie ma. Tutaj akurat. Ale jest takie jedno fajne miejsce, ale tutaj tego nie ma. Dobra, no to idziemy dalej. Ekspimy płonącą Pokeball. Proteiny. <laughs> Okej. I tak tego nigdy nie używam i nie wiem, do czego to służy. Siema. Kim jesteś? A, dobra. Jakim ciekawym. No, patrzcie, dobrze, że mi się taki Azurill nie trafił. Dobra. Brendan.
O kurde, ja z nim walczę. O shit, mam Firona. Confuse Ray. Tref. Co ty? A, to ty masz ten atak? No spoko, spoko. To jak ci dam Confuse Ray, to może bym już zmienił. Bo nie będę płonącą walczył raczej. Suczka niech wejdzie. Jest skonfuzowany, ale absorb mnie bije. Ale zapomniałem, że to są ataki wzięte od Pokemona, który... Nie wiem, jaki Brandon miał Pokemona normalnie w tej grze, bo to są ataki normalne, jakie powinien mieć. Sitrus Berry ma. O. Dobra, bije się po ryju, a ja go jeszcze bajtem gryzę. Dobrze, Firo pokonany. Płonąca dwa levele wbiła, trzy levele wbiła płonąca. Wow. Dalej, Musharna. To jest Pokémon psychiczny? No to jak psychiczny, to nie zmieniam. Wydaje mi się, że to jest psychiczny. Albo normalny? Nie znam tego Pokemona, to jest psychiczny, tak. Tak. Dobra. Super potek. Dobra, suczka pokona. No, suczka jest dobra, silna. Dobra. 19 level. O, Headbutta się uczy, ale super. Zatakla. No. Stunfisk. To jest wodny. To jest Stunfisk? Zapomniałem, kto to był Stunfisk? To był Stunfisk. Dobra, to Mudbomb. Niech będzie. O, super efektyw, dobrze. To jest kamienny? Ja nie kojarzę tego Pokemona za cholerę. Znaczy kojarzę wygląd sam, a to z trzeciej geny? Chyba z czwartej, nie wiem. Dobra, jakiś lag był. Dobra, Brandon pokonany. Pine Forest. Droga numer 5. A to jest Pine Forest, tutaj możemy coś złapać. Dobra, jest coś. Sharpie, o, dobrze. Tylko czym by go teraz... Dobra, suczka nie go bije. To jest dobry Pokémon. Bite. Kurde, no kryt! No kryt, gnoju, suczka. O, no i tyle było złapania tu Pokémonów. Siema. Nie walczysz? Tediursa. No kurde, ale już bym miał szybko. Ale w sumie mam jednego wodnego Pokemona. Co to? O, Rain Dance. No w sumie jak to deszcz pada, no to... Ty walczysz? No nie. Nie walczysz. Malamar. Wow.
Koriyama City. Co? To już jest gym. I to jest Ash. Widzicie, przy BZ stoi Ash. Zagadam sobie do niego. O Boże. Nie to. Ash. Halo, Ash. No spoko. Tylko jest taki problem, bo ja nie wiem, czy ja będę w stanie pokonać Koriyama Cave. O! Kata mi dał. Przyda się, przyda się. Dobra. Fajnie, fajnie. Co to jest? Pokémon Fan Club? Wow. Siema. Co tam? Pff, dał mi jajko, okej. Mi to pasuje. <laughs> Opłacało się tu wejść. Co? Co? O! Tirtouga! Ej, ale ja chyba mogę złapać jeszcze Pokemona, nie? To jest miasto. Tylko nie mam pojęcia, czym go obić, żeby go nie zabić. O pomoc, bo się boję, że mi go zabije. No właśnie. To jest miasto przecież, to nie jest Pine Forest. Dobra. Likiem go będę bił. Ty, to nieźle. Tirtouga też by było. To jest skamielina z piątej generacji Rollout. No. Paraliż. Dobra, to możemy go już łapać. Pokeball, chodź. No, to jest w mieście normalnie, ale nie chcę się złapać. Dobra, to jeszcze raz. Pokeball. Siedź. No kurde, Tirtouga! O Boże. Sumik nie powinien zginąć od rollouta. Jest! Jest paraliżowany. Dobrze. Łapiemy go dalej. Szybałem. Kurde, no Tirtouga. Na slopy możliwe, żebym ją zabił, ale to też nie jest wiadomo, żebym ją zabił. No patrzcie, ona teraz wychodzi w ogóle. Dobra, biję ją maclopem. No i kryta musiał Jezu! Jak mnie denerwują te moje Pokemony, naprawdę. Kolejna szansa zmarnowana. Super, świetnie. Bym musiał pokonać teraz liderkę chyba. To muszę jeszcze uzupełnić tutaj w moim sklepie, w tym sklepie jakieś rzeczy. Co tu jest ciekawego? O, Great Ball można kupywać, nie? No to super. 10 Great Ball sobie kupię. O, i Premier Ball, o i git. No i super. Dobra, idę się wyhealować.
Tylko że ja nie jestem za bardzo gotowy jeszcze na liderkę. A ja muszę kata kogoś nauczyć. Żeby ktoś się w ogóle umiał nauczyć kata. Bo jak nie, no to co? No. Co by się stało? No i widzicie, nikt się nie może nauczyć kata. Nie mogę do gymu przejść. Czyli któryś z moich trupów by się musiał nauczyć. Ktoś z tych trupów tutaj. Może... Chodź, futrzak, na chwilę. Wiem, futrzak, ty nie żyjesz, ale chciałbym cię kata nauczyć jeszcze. Ucz się kata. No patrzcie, no, a i nikt się kata nie uczy, no to co ja mam zrobić? Spaghetti. Naucz się kata. Dawaj. Jest! Spaghetti się uczy. No czy w sumie to ona i tak nie żyje, także jakbym go nie użył do czegoś innego oprócz kata po prostu. To będziemy ścinać drzewka, a nie żywą spaghetti. Depozyt, dobra. To wywalamy futrzaka. Spaghetti jeszcze mi się przyda. Znaczy truchło spaghetti. Naprawdę możemy martwym Pokemonem drzewka brać? Rozwalać? <laughs> O Boże, to jest okropne. Dobra. Dobra, no to zobaczymy sobie tutaj z nimi. Medicham. Confusion, wow. Ale mój Flame Burst jest mocniejszy. Dobra, Medicham pokonany. No i jest 15 level na płonącej. To pójdziemy sobie dalej. Tutaj jest jeszcze jeden ziomek jakiś. Dobra. Co ty masz? Ty masz Frogadiera. To sobie zmienię może. Sumik, chodź. Growl. No ja chciałem Mad Bomba użyć, no to tak średnio, że Growl w sumie. No i jeszcze nie trafia, no. Traf go. Dobrze. Bubble. A dobra, Frogadier zdjęty. Płonący 16 level i Sumik 17 level. Pięknie. Tu, a tu jeszcze nie ma lidera, dobra. Tu są jeszcze tacy, o. Dwa Pokemony. Nie! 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 Ty gnoju! Tylko nie to!
Czemu ja w ogóle herbatę nie biję? Ty gnoju, Suicune, dobrze ci tak. Płonąca 17, Suczka 19. Kogo ona tam ma? Nie wiem, na wszelki zmienię na płonącą, bo chciałem, żeby płonąca sobie jeszcze podekspiła. Panczem. No to dobra zmiana. To płonąca jest dobrym Pokemonem, jak jest teraz na maksie. W sensie na maksa zewoluowana jest, to jest naprawdę gicik Pokemon. To jest, tak, to jest lider. Dobra. Skoro tu jest lider, a to sobie zobaczymy jeszcze z liderem. Tak sobie teraz pomyślałem. Ja jednak jestem gotowy. To jest lider typu wodnego. Chociaż wiadomo, że pewnie i tak nie będzie miał Pokemonów typu wodnego. Bo to jest randomizer. Dobra, spaghetti, używaj kota. Dobra. Wyhealuję się i idę. Dobra. Spaghetti, cut. No i użyty, no i git, dobra. No to chyba Chandelure niech wejdzie pierwszy, znaczy oczywiście płonąca. Dobra, i mamy Pokeball. Tak. I mamy Totodile'a. <laughs> Totodile jest liderem sali. Trunk. Mhm. Sandshrew Alolański. Wow. Flame Burst. No. No i o to chodzi. 18 level płonąca. I co ma? Gothita. Jak Gothita, no to suczka. Już nie będę tak cwaniakował, że płonącą będę biła. Niech by... Chcę być pewny, że ją pokonam. Także suczka. No i pięknie, ale prosty lider. I 20 level na suczce. Będę musiał bardziej ekspić te inne Pokemony, bo suczka naprawdę jest bardzo silna. A chłopiec, okej. Water Pulse mi dał jeszcze. Szkoda, że nawet nie zdążył tego Water Pulse'a użyć podczas walki ze mną. Tak, uciekamy. No i git. No i spoko. No i lider pokonany. Ale dzisiaj odcinek bez stracenia Pokemona. Podobają mi się takie odcinki. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapę w górę i widzimy się już niebawem. Cześć!